Spróbujcie wyobrazić sobie, że rozbicie jednego ceramicznego naczynia zapoczątkowało jedną z największych rewolucji w świecie archeologii. Otóż coś takiego wydarzyło się naprawdę w 1947 roku. Wówczas beduiński pasterz Mohammed edh-Dhib poszukiwał zagubionej kozy w grotach Qumran nad Morzem Martwym. Jeden przypadkowo rzucony kamień odkrył manuskrypty, które wstrząsnęły fundamentami wiedzy o starożytnym judaizmie i początkach chrześcijaństwa. Te tajemnicze zwoje stały się przedmiotem intensywnych badań naukowych oraz zażartych kontrowersji, które trwają do dziś. Dokumenty, o których mówię, to tak zwane zwoje znad Morza Martwego. Znalezione w 11 jaskiniach zwoje są datowane na okres pomiędzy III wiekiem przed naszą erą a I wiekiem naszej ery. Bez cienia przesady można powiedzieć, iż okazały się one być bezcennym skarbem zawierającym najstarsze znane kopie ksiąg Starego Testamentu oraz unikalne teksty społeczności, która określała siebie mianem Synów Światłości. Manuskrypty te, zapisane głównie w języku hebrajskim, ale także aramejskim, greckim i nabatejskim, rzucają światło nie tylko na wczesny judaizm i chrześcijaństwo, ale również na apokaliptyczne wizje starożytnej wspólnoty. Zawierają się tam bowiem nie tylko teksty znane ze Starego Testamentu, ale i również niezależne dokumenty, takie jak chociażby słynna Reguła Wojny. Manuskrypt opisujący szczegółowo ostateczną bitwę między synami światłości a synami ciemności. Kosmiczny w skali konflikt, który według Esseńczyków miał zakończyć dzieje świata. Wizja ta, pełna drobiazgowych instrukcji dotyczących uzbrojenia i taktyki wojennej, w przerażających szczegółach opisuje konflikt, który miał trwać 40 lat i zakończyć się triumfem sił dobra przy wsparciu niebiańskich zastępów. Dokument precyzyjnie definiuje sposób ustawienia oddziałów, ich uzbrojenie, szczegóły uprzęży przy zbrojach, a nawet wiek wymagany dla żołnierzy służących w poszczególnych oddziałach. Synami światłości mieli być przedstawiciele społeczności Qumran, którzy sami siebie określali jako synowie światłości. Pod kierownictwem Księcia Światła, zwanego także Michałem Archaniołem, mieli się oni przeciwstawiać synom ciemności, czyli ogólnej kompilacji różnych narodów z Bliskiego Wschodu, wspomaganych przez inny naród nazywany tam Kitim, którzy byli kierowani przez Beliala, a więc jednego ze starobiblijnych upadłych aniołów. Brzmi to wszystko bardzo fascynująco, ale trzeba przyznać, trochę fantastycznie. Tym trudniej jednak zrozumieć to, co stało się z tymi dokumentami. A jest to, uwierzcie mi, równie fascynujące, co sama ich zawartość. Otóż przez prawie pół wieku dostęp do większości zwojów był ściśle kontrolowany przez wąską grupę uczonych.
Ten naukowy monopol wywołał jedną z największych kontrowersji w świecie archeologii i dopiero w 1991 roku, gdy Biblioteka Huntingtona w Kalifornii ogłosiła, że udostępni swój kompletny zestaw fotografii zwojów, wszyscy zainteresowani badacze mieli możliwość wyzwolić te starożytne teksty. Wielu z Was zadaje tu pewnie pytanie, dlaczego? Co skłoniło pierwotnych kuratorów tych dokumentów do tak restrykcyjnego podejścia? Oficjalnie tłumaczono to kruchością materiałów i potrzebą starannych badań. Wyjaśnienie to ma oczywiście bardzo dużo sensu, szczególnie jeśli spojrzymy na to, w jakim stanie potrafią być dokumenty sprzed 100 lat. No a przecież zwoje znad Morza Martwego mają grubo ponad 2000 lecia. Narodziły się oczywiście alternatywne teorie, wedle których to właśnie treść tych dokumentów była powodem ich zapieczętowania. Rzekomo były one zbyt kontrowersyjne lub wywrotowe dla tradycyjnych interpretacji religijnych. Te teorie, choć nigdy nie potwierdzone, dodały nutkę dramatyzmu do i tak przekomplikowanej już historii. Naukowcy mają już względne pojęcie co do tego, kim mogli być twórcy tych tekstów. Większość badaczy jest zdania, że manuskrypty należały do ludu Esseńczyków, a więc ascetycznej wspólnoty żydowskiej, która odizolowała się od reszty społeczeństwa i prowadziła surowe życie w oczekiwaniu na koniec świata. Żyli oni w przeświadczeniu, że są ostatnim pokoleniem, świadkami schyłku dziejów, którzy przygotowują się na finalną konfrontację między dobrem i złem. Jest to w pewnym stopniu niesamowite, gdy pomyśli się o tym, jak bardzo ich wizje rezonują z naszymi współczesnymi niepokojami. Tak jak oni stoimy dziś w obliczu pytań o naturę zła, ostateczny konflikt i nadzieję na odnowienie świata. Ich teksty przechowywane przez 2000 lecia w glinianych naczyniach przemówiły do nas nie tylko jako świadectwo starożytnej wiary, ale także jako lustro, odbijające nasze własne egzystencjalne rozterki i rozciągające je na tysiące lat. Można wręcz powiedzieć, że zwoje znad Morza Martwego są nie tylko archeologicznym artefaktem, ale i mostem między przeszłością a teraźniejszością. Zawierają one zresztą szereg interesujących reinterpretacji tekstów biblijnych i to nawet tych, które zdawałoby się znamy od podszewki. Dzięki projektowi Biblioteka Cyfrowa Zwojów znad Morza Martwego imienia Leona Lewiego, Izraelski Urząd Starożytności wykorzystał najnowocześniejsze technologie obrazowania, aby odszyfrować nowy, nieznany fragment, który tak się akurat składał, dotyczył Arki Noego. Odszyfrowano bowiem fragment, który sugeruje, że Arka niekoniecznie była w pełni konwencjonalnym statkiem, a w kształcie mogła nieco przypominać piramidę. Mowa to o słówku Nesefet, które wcześniej było nieczytelne.
Termin ten oznacza zgromadzone lub zebrane i odnosi się do żeber konstrukcyjnych arki, które według tekstu zbiegały się u góry. Co ciekawe, odkrycie to znajduje potwierdzenie w innych starożytnych źródłach, jak chociażby w Septuagincie, a więc greckim tłumaczeniu Biblii z III wieku przed naszą erą, które również używa bardzo podobnego określenia. Tylko że wcześniej nikt nie miał to z czym porównać, a więc arkę opisywano jako konwencjonalny statek. Co więcej, interpretacja ta rzuca również nowe światło na podobieństwa między biblijną historią potopu a innymi starożytnymi mitami tego typu. W sumeryjskim eposie o Gilgameszu arka Ziusudry, a więc odpowiednika Noego, jest opisywana jako góra statek, co może wskazywać na bardzo podobny kształt. W mitologii starożytnego Egiptu piramidy symbolizowały ocalenie od chaosu, co również można porównać do biblijnego potopu. Sami widzicie, że wiedza zawarta w zwojach znad Morza Martwego może posłużyć do bardzo wielu interesujących celów. W tym przede wszystkim do poszerzenia naszej wiedzy o czasach, o których niestety wiemy bardzo mało. Niestety dokumenty te nie zachowały się w idealnym stanie, ale możemy żywić nadzieję, że w niedalekiej przyszłości rozwój technologiczny pozwoli nam poznać wszystkie ich sekrety. A skoro o tym mowa, zapraszam Was wszystkich do sekcji komentarzy, abyście popuścili wodze fantazji i napisali, co Waszym zdaniem może kryć się w nieodszyfrowanych jeszcze fragmentach zwojów znad Morza Martwego. Jak widzicie na przykładzie Arki Noego, nawet pojedyncze słowo może zrobić kolosalną różnicę. Zapraszam Was również do subskrybowania naszego kanału, klikania w dzwoneczek, wsparcia naszej działalności. No i oczywiście życzę Wam wszystkim wspaniałego dnia.